AMX Cda 105 w losowaniu na dziesiątki. Witajcie w tej naprawdę, można powiedzieć, szalonej bitewce. Mamy Pluton z Iwanem, czyli najbardziej wkurzającym lightem ósmego tieru. Można powiedzieć taka mantikorka na ósemkach, a my tutaj mamy niszczarkę, która może nie ma wybitnego DPM-u, może nie ma wybitnego pancerza, ale w tej bitwie osiągnie coś, czego tym pojazdem jeszcze nie widziałem. Kto widział miniaturkę, kto się w nią wczytywał, ten wie, co tu będzie miało miejsce, ale ja jestem po prostu w szoku tym Jochem. Troszeczkę sobie zaszalał, ale dostaniemy spota po strzale, więc uważajmy, bo popatrzmy, jaka jest snajpa po drugiej stronie. Tutaj normalnie ja bym już miał kilka pestek. Even wyrwał solidnie od kogoś za 500, więc ała! Pytanie, kto mu tak, mógł tak przywalić, to był na pewno heczek, ale kto mu tak walnął? Nie mam zielonego pojęcia. I zobaczcie, już Squall się odpala, my dostaliśmy spota i teraz co tutaj robić? Event bardzo mocno obity, nie ma za bardzo jak uciec, musi kombinować. A my niestety się odbiliśmy. Jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku, że tutaj bohater nie dostał żadnej pestki z drugiej strony. Tam jest Rhinoceronte, obiekt 257, Eseta, SRVK i ktoś tam jeszcze. I nikt z tamtego składu nie posłał tutaj żadnej pestki. Jak? Nie wiem, normalnie już by bohater wyparował, ale ma farta, więc sobie jeszcze troszeczkę pożyje. Nie wiem, co tam się dzieje. Tym Progetto mam nadzieję, że się tak nie uleje po tego Jocha, bo to byłoby szalone. Już wystarczy, że nam event dosyć mocno ucierpiał. A teraz to, co my możemy zrobić, to faktycznie spróbować podjechać od tej miejscówki tak, żeby nie być na spocie. I może go ściągniemy, a jak nie jego, to Proga, który też tu ciśnie dosyć odważnie i który mógł się nas nie spodziewać. Pytanie, czy dostaniemy lampkę. No dostaliśmy. I nie wiem, naprawdę bardzo często ja bym już dawno był w garażu, ok? Teraz odpala się Squall, który jest gdzieś tam po drugiej stronie i będzie snajpił. Czemu? <laughs> Bo jest event. Co on tym Squallem ma zrobić? Ulać się? Wystarczy, że nasz event troszeczkę taki trochę ulany. Po drugiej stronie jeszcze pojawia się obiekt 590, więc nie ma tragedii. A to Rhinoceronte wyrwało pesteczkę. No niestety te nasze APCR-ki, pomimo że to są pociski APCR, to nie lecą tak szybko, ok?
Mają jakieś 1500 metrów, mogło być lepiej, ale i tak w sumie tragedii nie mam. Zawsze mogło być koło 1800 czy 1000 lub 800 i możemy się odegrać na tym Squallu. HEK, panie, ładuj HEK. Byś się odegrał na nim tak, że na pewno by to zapamiętał. Nasi radzą sobie całkiem dobrze. Contender po drugiej stronie z TVP-kiem VTU atakują rywali. My możemy za chwilkę przestrzelić Lancena. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka i weszło z podpaleniem. Dużo szczęścia. A że w dzisiejszych czasach sporo osób jeździ bez gaśnicy, to jara się jak pochodnia i pożarem zabraliśmy ponad 500 HP. To nie jest tak mało, to w zasadzie więcej jak jedna peska, którą średnio bylibyśmy w stanie za 390 uszkodzeń. Tu bohaterowi widać, że ostatnie strzały całkiem nieźle losowało właśnie do oddania peski w tego obiektu. Ok, tu już delikatnie poniżej średniej, a Squall nas mieli. Zobacz, to jest pojazd, który zabiera nam sporo punktów wytrzymałości. Niestety trzeba bardzo uważać. Tutaj za momencik z powrotem może się odpalić. I fajnie, że tą esetą skończył proga i tutaj już ten obiekt nie jest taki pewny siebie. My cały czas na spocie. Bohater ryzykuje bardzo. Szczerze mówiąc, myślałem, że to będzie bitewka raczej z tych jednostronnych, że trzeba będzie się bronić, event będzie nam podświetlał. A tu nie, tu po prostu stoimy cały czas w jednym miejscu, praktycznie bezkarnie. I teraz szczerze, bohater bardzo dużo ryzykuje stojąc w tym miejscu, bo przecież może polecieć za momencik kolejny blind. Zobaczcie, to co my możemy zrobić, to się przecież przestawić na tą stronę i być bezpiecznie od tych gagatków, a jeśli przyjdzie potrzeba, troszkę dalej wychylić i też w nich strzelić. Ja nie wiem, co tu bohater naprawdę robi. Dla mnie to jest wielki błąd i aż w szoku jestem, że tak bezkarnie może sobie tutaj stać. Odbiliśmy, czy tam zablokowaliśmy pocisk od Rinoceronte. To już trzeba było mieć troszkę farta, bo prawie 500 HP mielibyśmy w plecy. No niestety druga strona ewidentnie to starcie przegrywa. Zostaje tam osamotniony obiekt 777 i słabo to zaczyna wyglądać, tym bardziej, że on jest już na ogrysku. Jeden strzał od Esety, dwa strzały od Rhino, a tu jeszcze nam Super Conqueror skończył tego tygryska i to wygląda naprawdę słabo. I Venom jest po drugiej stronie i to, co może nas teraz uratować, to właśnie ukampienie się w tej miejscówce, to myślałem, że będzie miało miejsce na początku. Even już wraca, fajnie, że się tutaj Pluton dogaduje.
Jednak skoro weszli do bitwy razem, to i powinni też razem się jakoś komunikować. I będziemy mieli za momencik spota, ale jeszcze chwilkę, jakieś 40-30 sekund, no przesadziłem z tą 40, musimy poczekać sami i liczyć na siebie. Jest Super Conqueror, jest E77 i bohater dobrze według mnie dobiera cele, kończy lufy. Z tej pozycji już nie chce kolejny raz się wychylić i pytanie, czy nie pojedzie gdzieś dalej, bo tutaj ta pozycja jest według mnie zbyt oczywista. W ogóle Eseta ma full HP, no to już nie są żarty i trzeba sobie pomóc goldzikiem. 310 peny ósemką, naprawdę robi wrażenie. Wiem, że ogólnie te deki potrafią mieć na ósmych tierach wyższą penetrację, ale no kurde, ten pojazd prezentuje się całkiem nieźle. DPM, trzeba przyznać, faktycznie nie powala, a nie powala też ilość amunicji, która przy obecnym obrocie spraw może być, lekko mówiąc, niewystarczająca. Eseta jedzie, kolos się sunie do przodu, jest mocno dojony, a tam nasi są zajechani od pleców i ile by to dało naszej drużynie, gdybyśmy stali w tym krzaczku co kilka chwil wcześniej. Zwiększamy dystans, żeby Eseta nas nie wyspotowała. Przy okazji zajmiemy nieco bardziej korzystniejszą dla nas pozycję w krzaczkach, a Even dalej spotuje. Stoi twardo, chociaż może sporo ryzykować. My musieliśmy się wycofać mimo wszystko, ale ta pozycja nie będzie dla nas długo bezpieczna, bo wiecie, co się wtedy wydarzy. Tutaj przeciwnik już będzie mógł zajeżdżać na plecy. Ja tu widzę porażkę. Nie wiem jak wy, 6000 na liczniku, na dyszki. Ostatnio była powtórka Skorpionem, 7 z hakiem, też na dyszki. I mówiłem, że ciężko będzie to pobić, a tu ledwo kilka dni później, dosłownie kilka dni później pojawia się taki AMX Cda 105, który ma okazję pobić ten wynik, ok? Nie oszukujmy się, on jest chyba dwa strzały od pobicia tego na, co prawda, nieco bardziej korzystnej mapce niż Fiordy, ale mimo wszystko jestem troszkę w szoku. Grunt, że Squall poległ, bo teraz jesteśmy w stanie się w miarę lepiej bronić. Arta wydaje mi się, że może być troszkę na straconej pozycji, ale tego jednego fraga na E77 powinna być w stanie zrobić. Pytanie teraz, czy trafi? My spotujemy Conquerora, za chwilę E77 nas wyspotuje, Arta go zdjęła, czyli wcześniej w zasadzie to strzelał obiekt 261 w naszego lajcika. Mi się coś popierdzieliło, nie spojrzałem na minimapę po strzale, sorry. Ale Conqueror jest do wyjęcia.
Fartownie, że nam ta arta nie wrzuciła. Obiekt 257 to samo, on ma 1200 HP, jest na 4, 3, 4 strzały, w zależności jak nam będzie tutaj losowało i Rinoceronte. Nie, to wygląda naprawdę fatalnie. Nasza arta jest już niestety w garażu, a tym obiektem wyjeżdża. Przekraczamy 8000 uszkodzeń. Szkoda, że nie mamy jeszcze ani jednego zniszczenia, ale jest okazja, żeby to nadrobić. Przeciwnik atakuje dosyć twardo i tym obiektem 257 świeci się nam raczej na czerwono, ale wchodzi. Nie wiem, czy to jest błąd celownika, czy czego. Jednak teraz skupmy się przede wszystkim na nim. HP mamy jeszcze tyle, żeby wytrzymać pestkę czy dwie na spokojnie, ale tym obiektem strasznie tutaj nam może za chwilkę popsuć życie, tym bardziej, że możemy jeszcze spota dostać. Pytanie, gdzie jest K2, gdzie jest Lansen. Arta powinna nas nieco mniej interesować, ale mimo wszystko i tak jest dosyć niebezpieczna dla nas. Z boku mamy 30 mm, sorry, 40 z tyłu, 30 i to jest słaby wynik, naprawdę słaby. I teraz co robi bohater? Dostaje spocika od Lansena, tam Rinoceronte po nas jedzie, jedzie jeszcze tym obiektem 257, sytuacja bez wyjścia, jesteśmy z naszym sojusznikiem sami i tym evenem za dużo nie działa. Bitewka wydaje mi się, że będzie przegrana, bo co by tu dużo powiedzieć, Evenem ma jeszcze do zrobienia 3422 uszkodzenia. Skończył obiekta. Szkoda, że tak troszeczkę późno, ale to Rinoceronte go dobiło i bitwa, muszę wam przyznać, niestety przegrana, ale bohater pokazał coś, co wielu może zapaść w pamięć. Nie zrobił zbyt wielu fragów, być może gdyby zniszczył paru rywali, bitwa potoczyłaby się zupełnie inaczej, ale i tak natłukł 9000 uszkodzeń ósemką na dychy. Koniec gadania, ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.